No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Po pierwsze przepraszam, że mnie tak długo nie było. Szkocki miał awarię oczu, taką poważniejszą. Jestem już po jednej operacji. Skuteczna, wszystko poszło dobrze. Rekonwalescencja też, widzę siebie, jeszcze czekamy jedna operacja, natomiast widzę już na tyle, że mogę nagrywać, mogę edytować filmy. Jakoś tam funkcjonowałem, a natomiast nagrywanie, edycja filmów było już praktycznie niemożliwe przez moje oczy. Mogę to znowu robić. To jest ten plus. Minus jest taki, że przez to i przez kilka innych czynników niestety odbiło się to moim związku. Rozstajemy się z mamą moich dzieci i ten ogród zostanie dla nich. Niestety. Dzieci chodzą tutaj do szkoły, mają dużo innych obowiązków, więc ja będę musiał sobie znaleźć nowe miejsce i nowy ogród. Nie wiem, ile mi to zajmie, natomiast gdy już w końcu go będę miał, obiecuję, że będziemy go robić razem. Z waszą pomocą. Tutaj w ogrodzie mój ogród to jest teraz nędza i rozpacz, naprawdę. Po pierwsze, bo nie pracowałem, po drugie, bo jest zima, po trzecie, pozostanie on dla mamy moich dzieci. I muszę go przygotować pod to, co ona tutaj chce. Więc nie wszystko w życiu układa się tak, byśmy chcieli. I niekiedy, żeby coś zyskać, coś musimy stracić. Jest to wszystko to jest bolesna strata, bo strata rodziny, strata tego, na co się wszystko dopracowało, robiło, no, nie jest przyjemna. Natomiast mówię, no coś musimy stracić, żeby coś zyskać. Więc jeśli zostaniecie ze mną, ja będę dalej nagrywał. Jak tylko będę mieć ogród, będę znowu nagrywał dalej. A przy waszym wsparciu będę nagrywać teraz filmy z domu. Jeden już dzisiaj nagrałem, muszę go zmontować. Pierwszy raz po takiej długiej przerwie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak oczy sobie <laughs> poradzą przy komputerze. Ale ja zostaję i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Cześć. Pa, pa.